Prawdziwy festiwal strzelecki urządzili sobie piłkarze halowi Rekordu Bielsko-Biała podczas meczu z TPH Polkowice. Goście bez najmniejszych problemów wygrali 9-0 do przerwy, strzelając 7 bramek. Wynik spotkania otworzyli jednak polkowiczanie, a konkretnie Marek Dudka. Niestety zawodnik zaskoczył własnego bramkarza i w trzeciej minucie strzelił samobójczego gola. Potem przez 2 minuty wynik nie uległ już zmianie. Worek z bramkami rozerwał się między 9 a 19 minutą, kiedy piłkarze Rekordu 6 razy wpisali się na listę strzelców. TPH w ogóle nie istniało wtedy na boisku. Słabą postawę zespołu tłumaczy Grzegorz Nowak.
Brak sił, no nie mamy sił. No. To nie jest spowodowane brakiem treningów, tylko po prostu nie możemy wykrzesać z siebie tyle sił, co w tamtym sezonie. Nie możemy zagrać na 150%, a jak widać, jeżeli gramy na 80%, to są takie, jakie są wyniki.
Po przerwie Rekord nie forsował już tak swoich sił jak w pierwszych 20 minutach. Mimo to TPH nie potrafiło skutecznie wykorzystać którejkolwiek z podbramkowych sytuacji. Za to dwukrotnie udało się to przyjezdnym. W 24 minucie na 8-0 podwyższył Budniaka, a tuż przed końcową syreną wynik na 9-0 ustalił Dura. Mecz podsumowuje Robert Biały, drugi trener TPH.
Przegraliśmy dlatego, że byliśmy dzisiaj zespołem dużo słabszym, rozbitym psychicznie. Nie możemy się dalej pozbierać, jest tam bardzo ciężko. Mamy tylko 11 ludzi w kadrze, plus dwóch bramkarzy, jest ciężko. Na dzień dzisiejszy nie mamy kapitana, który by to pociągnął. Zawiesili chłopaka na 3 mecze. Słabo, słabo gramy, nie możemy się pozbierać. Nie wiem, czy to wynika dalej, to w głowach jest, czy nie jesteśmy przygotowani kondycyjnie i fizycznie do tego sezonu. Mamy teraz tydzień, próbujemy zrobić 4 jednostki treningowe. Przede wszystkim chodzi, żeby chłopakom poprawić trochę w głowie, bo to chyba najbardziej siedzi. Po takim 9-0 będzie ciężko do nich dotrzeć.
Polkowiczanie są do tej pory jedynym zespołem bez jakiejkolwiek zdobyczy punktowej. Z tego powodu plasują się na ostatniej pozycji w tabeli.